Cześć! W tej lekcji poznasz różne sposoby wypisywania wartości na konsoli. Materiał do tej lekcji znajdziesz w naszym dedykowanym repozytorium. Link do niego znajdziesz pod tym nagraniem i na naszej stronie, a w tym repozytorium jest katalog Theory, następnie katalog 1 myślnik variables and types, no i tutaj jest moduł 5 myślnik printing TS. I w tym module znajduje się cały kod oraz teoria, którą będziemy teraz omawiać. Mianowicie w TypeScriptie, jak i JavaScriptie są różne sposoby wypisywania zmiennych na konsoli. Do tej pory poznałeś taki najbardziej podstawowy, gdzie przekazujemy na przykład po przecinku wartości. No i teraz rozszerzając odrobinę tamten sposób, możemy między innymi na przykład dodawać tak naprawdę wartości, napisy, które chcemy wyświetlić na konsoli. I tutaj mam taki przykład. Mianowicie mam tutaj zadeklarowane dwie zmienne. Pierwsza zmienna, name typu string, ma wartość Alice. Dla przypomnienia ten zapis dwukropek string można by było usunąć, gdyż TypeScript automatycznie rozpozna, że to jest string, czyli napis. Tak samo poniżej mam tutaj zmienną age, a idąc dalej mam tutaj przykład wypisywania w konsoli wiadomości, którą parametryzuję, gdyż umieszczam sobie te wartości, które tutaj wcześniej zadeklarowałem. I aby uruchomić ten skrypt, mogę się na przykład udać do pliku package.json, do sekcji scripts i mam tutaj przygotowany też skrypt do uruchomienia dokładnie tego tutaj skryptu printing.ts, czyli mogę sobie uruchomić sobie skrypt T1S5 i tutaj na konsoli powinienem zaraz otrzymać wynik. Wrócimy jeszcze sobie do modułu printing i spodziewamy się takiej wartości otrzymać na konsoli. I tutaj w konsoli mam właśnie sekcję string concatenation, dokładnie ta, która nas interesuje. No i mam tutaj właśnie wypisanie tych dwóch wartości i taki wynik na konsoli dostałem, czyli w ten prosty sposób mogę sobie parametryzować bardziej rozbudowane komunikaty, które następnie mogę użytkownikowi prezentować, a te komunikaty mogą zawierać jakieś wcześniej zadeklarowane wartości. Plusem tego rozwiązania jest prostota. Minusem natomiast, jeśli chcielibyśmy bardziej skomplikowane komunikaty wypisywać na konsoli, to tutaj deklaracja może stać się coraz mniej czytelna. Dlatego też mamy tutaj drugą opcję, mianowicie template literals. Jest to taki bardzo specyficzny zapis. Wykorzystuje on znak backtick, a znak ten znajdziesz na klawiaturze na lewo od jedynki, a drugim komponentem template literals jest dolar oraz nawiasy wąsate. No dobra, tak wygląda teoria, ale jak to wygląda w praktyce? Mianowicie jak sobie tutaj przejdziemy niżej, to mamy ponownie console log i tutaj korzystamy właśnie z backticków. Następnie mam tu jakiś tekst, a później mam właśnie zmienną, którą sobie tutaj tak naprawdę wkładam do tego komunikatu, który prezentuję użytkownikowi za pomocą zapisu dolar nawiasy klamrowe. I dzięki temu też tutaj na konsoli dostaję tak sparametryzowaną wiadomość. I jest ona odrobinę krótsza, odrobinę może bardziej czytelna niż ten zapis z plusami. No dobra, to są dwa sposoby wypisywania wiadomości na konsoli, ale jeśli byłyby tylko dwa typy, to by było odrobinę nudno, dlatego jest jeszcze kolejny typ, mianowicie możliwość oddzielenia wartości przecinkami, czyli wystarczy tak jak poprzednio skorzystać z console loga, Następnie mam tutaj jakąś wartość napisu. Następnie mam tutaj przecinek, zmienna, przecinek, znowu jakaś wartość, którą prezentuję użytkownikowi i finalnie na konsoli tutaj również dostanę tego typu informacje. A co ważne, TypeScript automatycznie doda spację pomiędzy tutaj elementami, które przekazuje po przecinkach do console loga. Tylko co ważne, zauważ, że tutaj również pomiędzy name a wykrzyknik TypeScript dodał automatycznie spację, co niekoniecznie chcielibyśmy, aby miało czasami miejsce. Więc jak widzisz, w TypeScriptie występują różne sposoby wypisywania wiadomości na konsoli. Warto znać je wszystkie, gdyż w zależności od projektu możesz spotkać się z różnymi sposobami. Jeśli interesuje Cię dalej ten temat, to w tym module tutaj znajdziesz odrobinę więcej informacji właśnie o sposobach wyświetlania, linki do zasobów zewnętrznych, a jeśli chcesz dokładnie wejść w ten temat, to zapraszam Cię do naszego kursu JavaScript oraz TypeScript dla testera. Jeśli podobał Ci się ten materiał, daj mi łapkę do góry oraz zasubskrybuj nasz kanał, aby nie ominęły Cię nowości, a w komentarzu daj mi proszę znać, który z tych sposobów zapisu i wyświetlania informacji na konsoli jest dla Ciebie najbardziej czytelny. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę i zobaczymy już niebawem w kolejnych nagraniach. Cześć!